To dla rzemieślników z Warmii i Mazur prawdziwa tradycja. Spotkania opłatkowe w siedzibie Warmińsko-Mazurskiej Izby Rzemiosła i Przedsiębiorczości w Olsztynie co roku gromadzą wielu lokalnych przedsiębiorców.
Jest to jedna wielka rodzina i nie jest to udawane, jest to szczere. I to jest piękne.
W spotkaniu wzięło udział około 70 osób, lokalnych rzemieślników, przedsiębiorców oraz obecnych i emerytowanych pracowników Izby.
Przyszłam w czasach do pracy, kiedy tak było bardzo biednie w tej izbie, ale wszyscy pracownicy spotykaliśmy się na takim opłatku wigilijnym, wszyscy emeryci przychodzili, było nas wtedy naprawdę bardzo dużo. No i przyjeżdżali rzemieślnicy, składaliśmy sobie życzenia, bo tak naprawdę my ciągle dbaliśmy o to, żeby w rzemiośle było bardzo, bardzo dobrze.
Podczas spotkania nie zabrakło tradycyjnych potraw, choinki i świątecznych dekoracji, ale przede wszystkim opłatka i bożonarodzeniowych życzeń.
Aby tej miłości nigdy nie brakło w stosunku do Pana Boga i do drugiego człowieka. To jest piękny dar, który pielęgnujmy i który przekazujmy, bo to jest nasze człowieczeństwo, nasze życie, nasza radość.
Spotykamy się z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku. W związku z tym składamy sobie życzenia pomyślności, zdrowia i samych dobrych chwil w przyszłym roku 2024.
Przede wszystkim czasu dla rodziny, dla siebie, żeby można było więcej gospodarować, a jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to stabilności w podatkach, przewidywalnych, że tak powiem, decyzji rządu, żebyśmy mogli przygotować się na ten najbliższy rok.
Niestety nie każdy mógł wziąć udział w spotkaniu. Życzenia dla wszystkich rzemieślników przekazał zatem zarząd Warmińsko-Mazurskiej Izby Rzemiosła i Przedsiębiorczości.
Drodzy Państwo, życzymy przede wszystkim zdrowych, spokojnych, pięknych świąt, rodzinnych i nie tylko, dlatego że magia świąt ma to do siebie, że łączy ludzi i my jako rzemiosło chcielibyśmy Państwu wszystkim pożyczyć tego spokoju ducha, miłości i pięknego, spokojnego życia.
Odrobinę radości na co dzień, bo to nie tylko praca. Rzemiosło wiąże się z reguły z wykonywaniem czynności. Ale przychodzi taki moment spokoju i to jest właśnie ten moment, w którym możemy Państwu życzyć
Wszystkiego dobrego.
bardzo dużo dobrego.
Wesołych świąt.
I jeszcze bardziej.